W naszej szkole, w Zespole Szkół w Kamieniu, mamy specyficzną sytuację. Jesteśmy zespołem, który składa się z punktu edukacji przedszkolnej, z oddziału przedszkolnego, szkoły podstawowej i gimnazjum. Ta specyfika naszej szkoły została wspomożona przez projekt, którego jesteśmy beneficjentem, z uwagi na to, że w analizach, w badaniach otrzymaliśmy informację, że bezpieczeństwo jest najważniejsze zarówno dla nas nauczycieli, jak i dla rodziców. Zresztą jest to kwestia oczywista. Te obszary, które chcieliśmy udoskonalić, to właśnie bezpieczna, wspólna praca, nauka, zabawa.
Przedstawiliśmy takie małe warsztaty dla dzieci z gimnazjum i dzieci z klas podstawowych dotyczące bezpiecznego zachowania się na drodze. Tak naprawdę inicjatywa wyszła z przeprowadzonej ankiety, gdzie wyniki mówiły, że w szkole dzieci czują się bardzo bezpiecznie, natomiast na drodze troszkę mniej.
Oprócz tego nasza szkoła uczestniczy co roku w eliminacjach gminnych, powiatowych, wojewódzkich, a później wielkopolskich turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Takie działania, które prowadzą do współpracy dzieci starsze, dzieci młodsze, są prowadzone już od wielu lat. Między innymi chciałabym zaproponować zabawę w teatr. Dzieci starsze same przygotowują ciekawe sztuki, bajki i pokazują te spektakle dzieciom młodszym. Dzieci młodsze z radością wysłuchały i wysłuchują wszystkich spektakli, uczą się, jak należy się zachowywać, że to jest fajna zabawa. Uczymy młodsze dzieci teatru, aby za kilka lat same zechciały się zabawić w teatr.
Pójdę do szkoły, od razu nauczę się czytać, pisać i rachować. Potem zarobię moc grosiwa i sprawię tatusiowi piękny, wełniany kaftan. Co ja też mówię, wełniany to za mało, chcę, żeby był ze srebra i złota i z brylantowymi guzikami. Ten biedny człowiek naprawdę na to zasłużył.
Uważam, że zajęcia z młodszymi są bardzo fajne, ponieważ nie tylko ja mogę ich nauczyć czegoś, też mogę nauczyć się czegoś od nich. Swój początek w szkole wspominam bardzo dobrze. Wiedziałem, że wszyscy starsi chcą mi pomóc, więc chcę się zachować tak samo dla aktualnych młodszych dzieci. Sam mam młodszego brata, ma 4 lata i wiem, że każde małe dziecko jest tak naprawdę mną, tylko kilka lat wcześniej.
Pierwszym zadaniem do wykonania przez dzieci oraz ich starszych braci, siostry, bo tak nazywamy to, było wykonanie kotylionów. Kotyliony, czyli para, tak? Para, czyli dziecko młodsze, dziecko starsze. Miało to na celu pokazanie, że starsi powinni być opiekuńczy względem młodszych, że potrafią współpracować razem i różnica wieku, jaka jest tutaj między nimi, na pewno nie stoi na przeszkodzie, żeby taka praca mogła odbywać się zgodnie. Następnym etapem była wspólna zabawa.
Chcemy pracować troszeczkę inaczej. My likwidujemy te bariery, te sztuczne drzwi, te kraty. Chcemy pokazać, że tak naprawdę w życiu to małe dziecko musi za chwilę po wyjściu ze szkoły stanąć obok gimnazjalisty. I nasza praca jest przekierowana na to, by wzajemnie ze sobą dzieci i młodzież jak najbardziej oswoić i by ta kooperacja, ta współpraca zaowocowała bezpiecznym pobytem w naszej placówce.
Szkoła wybrała obszar wspieranie pracy wychowawców, bezpieczna szkoła. W diagnozie potrzeb szkoły pojawił się problem bezpieczeństwa dzieci młodszych, ale bezpieczeństwa bardzo szeroko rozumianego, czyli zarówno na terenie szkoły, jak i poza nią. Na warsztatach wypracowali różne metody współpracy z osobami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo dzieci. Najwięcej uwagi jednak poświęcili uczniom starszym. Stąd pomysł pokazania wypracowanych, pozytywnych relacji między uczniami młodszymi a starszymi. Wszyscy doszli do wniosku, że dobre relacje pomiędzy uczniami w szkole przełożą się na pozytywne działanie w każdym środowisku młodego człowieka.